Halo, halo, czy mnie widać, czy mnie słychać? Widzę, że już pierwsza osoba jest, Monika. Cześć Monika. Daj proszę znać, czy widać, czy słychać, czy nie ma tu żadnych zakłóceń. Dzisiaj bardzo wyjątkowe warunki, za oknem deszcz. Dzisiaj streamuję do Was z auta, z podróży, z daleka. A zatem to spotkanie będzie szybkie, treściwe, po to, żeby dać Wam content, dać Wam wartość i żebyśmy szybko wrócili do naszych poniedziałkowych zajęć. A zatem bardzo proszę napiszcie, czy mnie widać, czy słychać, czy mówię do siebie, <laughs> czy jesteście tam po drugiej stronie, żebym mogła się upewnić, że nie jestem sama. Super, widać i słychać. Dziękuję Ci, Monika. Słuchajcie, zatem zaczynamy, ponieważ dzisiejsze spotkanie jest po to, żeby odpowiedzieć na Wasze pytania, czyli pytania, które padły w związku z zimnymi telefonami, z wykonywaniem zimnych telefonów, z tym krótkim warsztatem, który mieliśmy ostatnio. Dzisiaj postaram się odnieść po prostu do pytań, które padły po tamtym warsztacie, po kursie, żeby rozświetlić troszeczkę sytuację. O, widzę, jest i Michał. Witam, dzień dobry. Słuchajcie, to lecimy. A zatem, jak poinformować klienta o temacie rozmowy w taki sposób, żeby nie odwiesił słuchawki od razu? Tak? Czyli dzwonimy na zimny telefon, jak zacząć tą rozmowę, od czego zacząć, jak przedstawić, po co dzwonię, w sposób, który sprawi, że twój rozmówca, twój odbiorca nie rozłączy się natychmiast po twoim przedstawieniu. Przede wszystkim ważne jest, abyśmy rozmawiali językiem korzyści, językiem korzyści dla twojego rozmówcy. Co to znaczy? Jeśli dzwonisz na dzień dobry, to warto powiedzieć, kto dzwoni, czyli tak, to ja, Basia Domarus. Czy mogę zabrać w tej chwili 3-4 minuty? Czy mogę zająć Państwu, Pani 2-3 minuty? Czy mogłabym zadać pytania? Będę potrzebowała na to 2-3 minut. Czy to jest dobry moment? A zatem upewnijmy się, że osoba, która odebrała telefon, naprawdę ma czas na tą krótką rozmowę i na odpowiedź na pytania. Co jeszcze warto zasygnalizować w pierwszym kontakcie przy zimnym telefonie? Czyli rzeczywiście temat rozmowy, czyli czy znajdzie Pani teraz 3 minuty na to, aby odpowiedzieć mi na kilka pytań w związku z ogłoszeniem, które wystawiła Pani o sprzedaży nieruchomości, tak? Zadając pytania, żeby ta osoba wiedziała, że no nie zadzwoniłeś tylko stracić czas, ale rzeczywiście ta rozmowa ma coś wnieść. Czyli zadajesz konkretne pytania dotyczące ogłoszenia i bądź przygotowany, nie zadawaj pytań, gdzie odpowiedzi mógłbyś znaleźć w treści ogłoszenia, ale zadaj pytania, których w treści ogłoszenia odpowiedzi nie znalazłeś. Pytanie drugie. Jak przekonać samego siebie do tego, że mogę i dam radę? Tak, troszeczkę chciałabym to pytanie skierować do siebie. Jakie wy macie metody na to, żeby przekonać siebie, że potraficie to zrobić i dacie radę?
Monika zadała w międzyczasie pytanie z zimnych telefonów skierowanych do klientów kupujących. Czy ten temat będzie poruszany na warsztatach online? Jeśli takie zapotrzebowanie będzie, to oczywiście, że tak. Ja sama też obsługuję klientów kupujących, czyli czasami obsługuję popytowego, czasami sprzedającego, a zatem jakby to moje doświadczenie jest z obu stron. A zatem jak najbardziej tak, będziemy omawiać na bieżąco rzeczy, które będą Was frapować. Jak przekonać zatem samego siebie, że mogę i dam radę? Opowiem Wam, jak ja to robię. Żebym ja czuła, że mogę i dam radę, jakby pomagają w takim poczuciu pewne warunki. Na przykład takie, że staram się być przygotowana. Dlaczego wierzę w to, że mogę i dam radę? Dlatego, że jestem przygotowana, dlatego, że nieustannie się uczę, dlatego, że edukacja jest dla mnie nieustającym procesem, dlatego, że szkolę innych, ale też sama uczę się od innych. Jeżdżę na szkolenia, na kursy, na warsztaty, zarówno prowadzę takie, jak i uczestniczę w nich. A zatem cały czas dbam o to, aby mój rozwój, mój samorozwój był aktywnie podnoszony, abym cały czas się rozwijała. To daje mi pewności siebie, daje mi to poczucia, że rzeczywiście jestem skuteczna, mam moc sprawczą, wokół mnie jest mnóstwo zadowolonych klientów, którzy potwierdzą tą moją skuteczność, a zatem jak przekonać siebie, że mogę i dam radę? Uczę się, edukuję, czytam książki, networkinguję, poznaję ludzi, a zatem cały czas podnoszę własne kompetencje. Po prostu praktykuj. Ponadto daj sobie zgodę na to, że jeśli dopiero zaczynasz, jeśli jesteś początkujący w branży, daj sobie zgodę na to, że ktoś ci odmówi, że nie wszystkie twoje zimne telefony będą na tyle skuteczne, aby kończyć się umówionym spotkaniem. Nie zrażaj się, wszyscy kiedyś zaczynaliśmy, wszyscy podnosiliśmy tą naszą skuteczność umawiania zimnych telefonów z niższej na wyższą, a zatem bądź dla siebie wyrozumiały i nie rób sobie potężnej presji, że coś ci nie poszło i świat się zawalił. No nie, jeśli coś ci nie poszło, to znaczy, że ten jeden krok, jesteś o jeden krok bliżej do twojego sukcesu. Dalej, kolejne pytanie. Samo rozpoczęcie rozmowy, pokierowanie jej na odpowiednie tory jest dla mnie dość stresujące. Aż prosi się zadać pytanie, dlaczego to cię stresuje? Skoro dzwonisz do kogoś poniekąd jako remedium na jego troski, jesteś lekiem na całe zło, jesteś osobą, która rozwiązuje problemy danej osoby, dlaczego masz czuć się zestresowany tym, że wykonujesz ten telefon? Ja sobie myślę tak, jeśli dzwonię do kogoś, oferując mu współpracę, czy to w zakresie sprzedaży nieruchomości, czy ogólnie jakiegoś pośrednictwa w nieruchomościach, ja uważam, że ja dzwonię do ciebie z prezentem, z podarkiem. Dzwonię do ciebie z takim rozwiązaniem twoich problemów.
Mnie to w ogóle nie stresuje, ponieważ ja czuję, że daję ci coś dobrego. Naturalnie twoja decyzja, czy będziesz miał ochotę przyjąć ten dar, czy nie. I twoje do tego prawo, aby mi odmówić. Niemniej ja żyję w przekonaniu, że rozwiązuję problemy ludzi, czynię ich życie łatwiejszym, a zatem zupełnie mnie to nie stresuje, bo kiedy dzwonię do klienta, to czuję się jak taki święty Mikołaj, który przynosi coś dobrego, wnosi coś dobrego do życia tego naszego rozmówcy, bo rozwiązuję jego troski. A zatem przekierowanie na odpowiednie tory, no ja jestem od razu na odpowiednich torach, bo oto dzwonię ja, dzień dobry, tu Basia Domarus, czy mogę zadać kilka pytań na temat tego mieszkania na sprzedaż, bo widzę, że ono jest na czwartym piętrze, ale proszę mi powiedzieć, czy okna wychodzą na parking, czy na las? Tak, to jest bardzo konkretne pytanie. A proszę mi powiedzieć, jaki jest widok z salonu? Czy to będzie widok na parking, czy to będzie widok na las, czy na kolejny blok? Jakie są odległości między blokami? Tak? Czyli od samego początku, kiedy dzwonię na zimny telefon, zadaję bardzo rzeczowe, konkretne pytania, ponieważ odpowiedzi na te pytania mają mnie przybliżyć do celu w ogóle wykonywania tego telefonu, czyli przybliżyć mi transakcję. Wszystkie pytania, które zadajesz, mają być konkretne, mają być precyzyjne i mają przybliżyć Ciebie do tego, aby taką transakcję sfinalizować. Kolejne pytanie, jak zamknąć rozmowę, domknąć rozmowę i w którym momencie zakończyć taką rozmowę? Czekajcie, bo padło pytanie od Mateusza. Nie uważasz, że najlepiej się przedstawić od samego początku? No od tego zaczynamy zimny telefon, oczywiście, że tak. Natomiast to, czy po przedstawieniu się twój rozmówca dalej będzie miał ochotę z tobą rozmawiać, tego nie jesteśmy pewni. A zatem ja się wolę upewnić, że tak, ja jestem Basia, czy mogę zająć 2 minutki, mam kilka pytań? Tak, proszę pytać. A zatem zadaję kilka konkretnych pytań. I kiedy zamykam rozmowę, w którym momencie mam ją skończyć? Otóż dla mnie rozmowę uważam za zakończoną w momencie, kiedy umawiam się na spotkanie. Czyli przez telefon ja nic nie tłumaczę, jak długo będziemy rozmawiać, o czym będziemy rozmawiać. Generalnie ja się umawiam po to, żeby obejrzeć nieruchomość i to jest koniec rozmowy. Ja nie tłumaczę, że jakie ja mam oferty, jakie ja mam stawki, co ja będę robić, czy ja używam drona, czy ja robię homestaging. To są informacje, które absolutnie nie powinny paść przez telefon. Przypominam, domykamy rozmowę w chwili, kiedy umówiliśmy spotkanie. Proszę pana, dobrze, to jeszcze ostatnie pytanie, proszę mi powiedzieć, czy ten parking, bo czytam w ogłoszeniu, że on jest ogólnodostępny, ale czy to jest tak, że każde mieszkanie ma przypisane jakieś miejsce parkingowe, czy kto pierwszy, ten lepszy, a o godzinie 17:30 to już tylko, nie wiem, sąsiad ze strzelbą stoi i pilnuje tego swojego miejsca parkingowego, czy będę mogła zaparkować bez względu na porę, tak? Okej, rozumiem, dobrze. To zatem kiedy mogę przyjechać obejrzeć tą nieruchomość? Czy mogę przyjechać jutro? Pasuje pani jutro? Woli pani z rana czy popołudniem? Popołudniem. Dobra, mi by też wolało, bo wtedy jakby po pracy przyjadę. Czy godzina 18:30 jest ok? W porządku, a zatem Prosiłabym tutaj jeszcze przesłać mi dokładny adres. Widzimy się jutro o 17:00. I tyle. I to jest koniec rozmowy. Ta rozmowa ma trwać jak najkrócej. Ona ma być takim po prostu umówieniem spotkania. Przypominam Wam o tym 4-tygodniowym programie z takich warsztatów zimnych telefonów, który przygotowałam. Czekajcie, bo jeszcze padło pytanie od Mateusza. A w ogóle nie mówisz klientowi, że jesteś pośrednikiem przed spotkaniem? Jeśli nie muszę, to nie mówię. Po prostu zadaję kilka konkretnych pytań i jadę na nieruchomość. Jakby oczywiście ja w całym kursie tłumaczę, jakie pytania zadać, konkretnie jakie pytanie, jaki efekt wywoła. To też jest ważne. W jaki sposób zadać to pytanie. Jeśli mnie klient zapyta, to znaczy klient, wiecie, to jeszcze nie jest nasz klient, to jest nasz rozmówca, tak? Jeśli rozmówca w słuchawce odbierze telefon i rozmawiamy i pada moje pytanie o to, kiedy możemy się spotkać, i nagle słyszę, ok, ale to pani jest agentem, pośrednikiem. Jeśli pada takie pytanie, to ja się oczywiście przedstawiam, że jak najbardziej tak. Natomiast jeśli nie muszę, to tego nie mówię, wolę o tym opowiedzieć na miejscu, kiedy już mamy szansę poznać się, zobaczyć osobiście, zrobić na sobie dobre wrażenie i wtedy po prostu wyjaśnić zasady współpracy. Jak to? Rozpoczynasz spotkanie z klientem od ściemy? Mateusz, czy kiedy zadzwonię do Ciebie i powiem dzień dobry, tu Basia Domarus, czy mogę zadać Panu 3-4 pytania? Czy znajdzie Pan teraz 3 minuty na to, żeby odpowiedzieć mi na kilka pytań dotyczących mieszkania wystawionego na sprzedaż? Czy to jest ściema? Ja tego nie czuję jako ściemę. Po prostu mówię, że jestem Basia i chcę zadać kilka pytań. Jeśli ktoś mnie zapyta, czy jestem pośrednikiem, odpowiadam, że tak. Jeśli ktoś mi tego pytania nie zadaje, to ja tego też nie tłumaczę. Co zawiera program? Jeszcze tutaj wrócę na chwilę do slajdu. Tak jak mówiłam na ostatnim webinarze, słuchajcie, cały program jest nastawiony mocno, jakby ułożony mocno warsztatowo. Owszem, dostajecie materiały wideo, z którymi pracujecie samodzielnie w dowolnej dla siebie chwili, ale raz w tygodniu spotykamy się warsztatowo. To znaczy, że nie będziemy tylko sobie opowiadać różne rzeczy, ale będziemy wykonywać zimne telefony. My je będziemy wykonywać, że tak powiem, na żywo. Oczywiście analiza Twojej pracy, jakby gdzieś tam osobiście pochylam się nad Twoim przypadkiem, nazwijmy to. Upewniam się, że idziemy w dobrą stronę. Oczywiście dostęp do tych warsztatów masz dożywotnio 24/7, wspólna grupa na Facebooku. W tej grupie wymieniamy się doświadczeniami, spostrzeżeniami, zadaniami domowymi, wspieramy się, ale też razem świętujemy sukcesy, czy opowiadamy sobie o sytuacjach, które poszły nam nie najlepiej, po to, żeby przestrzec innych.
Mateusz, piszesz, że połowa ludzi urwie mi ci głowę. Ja nie mam takich doświadczeń, mi nikt głowy nie urwał. Cześć Moniko, pozdrawiam serdecznie. No nie wiem, Mateusz, mam wrażenie, że to jest twoje wyobrażenie na ten temat, to jest twoje przekonanie na ten temat, a praktyka pokazuje zupełnie coś innego. Nawet jeśli człowiek w pierwszej chwili nie do końca jest szczęśliwy z faktem, że oto się nieświadomie umówił z pośrednikiem, to po kilku minutach rozmowy on jest naprawdę wdzięczny, bo naprawdę przychodzi remedium na troski tej osoby. Przychodzisz ty, profesjonalista, który możesz sprzedać tą nieruchomość lepiej, szybciej, bardziej profesjonalnie, bezpieczniej, drożej i tak dalej. Masz swoje ubezpieczenie OC, zapewniasz bezpieczeństwo transakcji, jesteś doświadczonym człowiekiem, który zajmuje się tym na co dzień. Nawet jeśli nie masz potężnego doświadczenia albo wielu lat pracy, to jesteś otoczony przez profesjonalistów, tak? Nie wiem, pracujesz w jakimś biurze, masz nadrzędnych ludzi, masz przełożonych, kolegów z pracy. Zakładam, że wnosisz jakąś wartość do życia tego człowieka, który może stać się twoim klientem. A zatem kwestia umiejętnego komunikowania, z czym przychodzisz, co wnosisz i jak to wpłynie na życie twojego klienta, twojego rozmówcy, który może być twoim klientem. Tego się głównie uczymy właśnie w tych zimnych telefonach. Nie tylko umawiania spotkania, ale co, kiedy już pojedziesz na to spotkanie, jak utrzymać dobre wrażenie, jak rozmawiać z tym człowiekiem, żeby on rzeczywiście chciał wejść we współpracę z tobą. Kilka pytań dotyczących samego kursu. Czy faktura jest z VAT-em? Tak, faktura jest z VAT-em, cena podana jest ceną brutto. No właśnie, może ja wrzucę link do kursu. Aż sprawdzę, czy się tutaj dobrze załadowało. Oj. Dajcie znać, czy to się odpala, link, który wrzuciłam. Cena podana jest ceną brutto, z VAT-em jak najbardziej. Ile osób jednocześnie może brać udział w programie? Kiedy zaczyna się kurs? To są dwa pytania i zacznę od drugiego. Kiedy zaczyna się kurs? W przyszły wtorek. W przyszły wtorek o godzinie 13. Ile osób jednocześnie może brać udział w programie? No myślę sobie, jakby jednocześnie może brać udział bardzo dużo ludzi, bo będziemy tworzyć małe grupy warsztatowe. Jeśli będzie trzeba, to stworzę grupę nawet 15 grup, po to, żeby, nie wiem, w jednym zespole było powiedzmy około 20 osób, nie więcej, nie wiem, między 20, może 30, zobaczymy, po to, żebyśmy się upewnili, że każdy naprawdę warsztatowo doświadcza tego warsztatu, kursu, że każdy fizycznie przepracowuje ćwiczenia, że na każdego mam czas. Jeśli się okaże, że grupa 20, nie wiem, 5-osobowa jest za duża, to się podzielimy na dwie mniejsze i będziemy pracować w mniejszych grupach. Ważne jest to, że jeśli opuścisz zajęcia, jeśli z jakiegoś powodu nie mogłeś uczestniczyć, okej, w porządku, ale obejrzyj nagranie, ponieważ wszystkie te spotkania będą nagrywane, będziesz mógł je odtwarzać dowolną ilość razy, będziesz mógł do niego wracać.
Czy lekcje w kursie i spotkania będą nagrywane? Tak, tak jak wspomniałam, one będą nagrywane i każdy, kto raz wykupuje dostęp do kursu, dożywotnio będzie miał dostęp do wszystkich kolejnych nagrań. Czy kurs można kupić w ratach? Tak. Na linku, który wrzuciłam, jest taki krótki film instruktażowy, jak to robić, jak to zrobić samodzielnie. Pamiętajcie, że kiedy dokonujecie zakupu na raty, ja o tym nie wiem. Jakby rat udziela ci bank, tej pożyczki udziela ci bank, nie ja, a zatem ja dostaję pełną kwotę, a ty spłacasz raty do banku. W sytuacji, gdybyś chciał oddać ten kurs, uznał, że nie wiem, no nie jest to dla ciebie, to ja ci też zwracam pełną kwotę, a ty sobie dalej spłacasz raty po prostu w banku. Także tak to wygląda technicznie. No oczywiście jest to inwestycja bez ryzyka. Słuchajcie, ktoś, kto brał udział w jakichś moich kursach, wie, że tutaj jest inwestycja bez ryzyka. Nic nie ryzykujesz. Masz pełne 14 dni, równe 2 tygodnie na zmianę decyzji. Jeśli wydaje ci się dzisiaj, że chcesz wziąć udział w kursie, a potem wykupujesz dostęp i się okazuje, że jednak no z jakiegoś powodu, nie wiem, nie pasuje ci termin, albo przyczyny losowe, na które nie miałeś wpływu, albo i miałeś wpływ, nie ma to znaczenia. Ja nie będę cię rozliczać z przyczyny. Jeśli postanowisz zwrócić kurs, to ja ci po prostu zwracam pieniądze. Jedyne, co potrzebuję od ciebie, to po prostu numer konta, na który mam ci zwrócić te środki i tyle. I oczywiście otrzymujesz pełną kwotę. A zatem taka jest cena na dzisiaj. Spotkania, oczywiście sekcja bonusowa, tam jest troszkę więcej bonusów, ale wolę Was zaskoczyć mile, więc o wszystkich nie powiem. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to to jest moment, żeby je zadać. Czy będą w tym umowy? Umowy jakie? Bartosz, o jakie chcesz umowy w zimnych telefonach? Pytajcie, bo to jest ten moment, żeby pytać. Nie chcę Wam za dużo czasu zabierać, a zatem jeśli wyczerpiecie swoje pytania, to zakończymy live'a. Natomiast Bartosz, chciałabym się odnieść do pytania Twojego. Daj znać, o jakie umowy pytasz, bo generalnie w zimnych telefonach umowy? Mhm. Cóż ja mogę jeszcze powiedzieć? Powiem Wam tak, z doświadczenia wiem, że najwyższą wartością dla wszystkich kursantów, którzy dotąd szkolili się na tej platformie edukacyjnej Domarus Education, najwyższą wartością są spotkania. Spotkania, które mamy co tydzień, na żywo. Jeśli sobie z czymś nie radzisz, albo masz jakieś wątpliwości, albo coś się wydarzyło, co chciałbyś omówić, przegadać, to po prostu te spotkania są właśnie po to, abyśmy omówili wasze case'y, abyśmy zastanowili się, jak indywidualnie wam pomóc, a potem ćwiczyć po prostu warsztatowo zimne telefony. Zakupu, sprzedaży i wynajmu.
Bartosz, ten kurs dotyczy zimnych telefonów. Tak, zakupu jakby zakładam, że chodzi Ci o umowę pośrednictwa w zakupie albo w sprzedaży, albo umowa najmu nieruchomości. Te dokumenty są, ale nie w tym kursie. Szymon Kotala. Szymon Kotala, czy ty jesteś moim kursantem? Tak jak mówiłaś na poprzednim webinarze. Mówiłam na poprzednim webinarze, że mamy, tak, powtórzę zatem, tak, wszystkie umowy, które potrzebuje nowoczesny pośrednik do pracy swojej, są nieodpłatnie udostępniane w kursie Nowoczesny Pośrednik 2.0. Szymon, jeśli jesteś naszym kursantem, no właśnie, bo to nazwisko kojarzę, to masz rabat i na pewno dostałeś maila z tym rabatem. Wszyscy absolwenci moich kursów mają super cenę i na pewno dostałeś to w mailu. Ja tylko się upewnię, że ja Cię mam w znajomych. Ja Ci może tutaj napiszę w wiadomości prywatnej. Tylko się upewnię, że jesteśmy w znajomych. Także Szymon jak najbardziej absolwenci mają. Już Cię tu szukam. Mhm. Rozumiem, bo ktoś pytał i mówiłaś, Basiu, że do tego też dodasz, jeśli ktoś potrzebuje. Inaczej, to nie jest tak, że ja za darmo rozdam, wiesz, potężną wartość służbową. Ja wam chętnie pomogę, tak? Ja chętnie pomagam moim absolwentom, ale jeśli ktoś oczekuje, że wiesz, wejdzie i po prostu zgarnie wszystkie umowy za free, nie do końca tak jest. Jeśli rzeczywiście zostajesz z nami do końca kursu i rzeczywiście chcesz się z nami szkolić, chcesz tworzyć społeczność, kulturę społeczności Domarus Education, gdzie przyświeca nam wspólny cel odczarowywania branży, gdzie pracujemy na podobnych zasadach, wnosimy jakby wnosimy pewne standardy na rynek, to jak najbardziej tak. Tego nie mówię na głos, ale no, dorzucam te umowy. Mhm. Natomiast one wszystkie, cały pakiet wszystkich dokumentów, podkreślam, wszystkich, nie tylko umów, jest mnóstwo dokumentów, czy to przynajmniej ogólne warunki najmu, które są integralną częścią umowy, tak? Jak masz umowę, a nie masz tych warunków, to tak jakbyś nie miał umowy. Czekaj Bartosz, tak, można je kupić. Wszystkie te dokumenty można kupić, ale one kosztują 70 zł od sztuki. Cały dochód przeznaczam na cele charytatywne, bo cały dochód ze sprzedaży umów i tych dokumentów potrzebnych dla pośrednika, on zasila konto Fundacji Marty, a zatem jeśli potrzebujecie dokumenty, piszcie do mnie, napiszcie maila czy jakąś wiadomość, co potrzebujecie i zobaczymy, co możemy zrobić. Mhm. Bartosz, no jeśli czekasz na pośrednika, no cóż, ruszy niedługo. Natomiast zimne telefony, no Bartosz, to może ja Ci coś podpowiem.
Kurs zimnych telefonów jest do nabycia za 500 zł. Kurs Nowoczesny Pośrednik 2.0, który trwa 10 tygodni, w którym dostajesz całkowite kompendium wiedzy, jak od początku do końca, jak sprzedawać skutecznie, szybko i dobrze nieruchomości. Ten kurs kosztuje wyjściowo 2000 zł. Ale każdy absolwent, powtórzę, każdy absolwent ma u nas bardzo specjalne traktowanie i każdy, kto przeszedł chociaż jeden kurs, dostaje potem super rabaty, nawet 25% rabaty na inne kursy. Więc Szymon, zakładam, że gdybyś dzisiaj przystąpił do kursu zimnych telefonów, a potem chciał przystąpić do kursu Nowoczesny Pośrednik 2.0, to wyjdzie na to, że kurs zimnych telefonów masz za darmo. Mam nadzieję, że rozumiesz dlaczego. Jeśli nie, to zapytaj mnie w prywatnej wiadomości. Tak wychodzi z rachunku. Jeśli dostajesz 25% rabatu na kurs Nowoczesny Pośrednik, to znaczy, że zimne telefony masz za free. Ale słuchajcie, jeśli macie pytania, jeśli coś Was jeszcze trapi, do końca tego dnia można jeszcze przystąpić do tego naboru, tak? Do końca dnia zbieramy grupę. Jeśli się spóźnisz, no trudno, trzeba będzie poczekać na kolejną edycję, ale pamiętaj, że jeśli masz jakieś wątpliwości, to może warto po prostu przystąpić do kursu. Za tydzień zaczynamy, zobaczyć, jak to będzie funkcjonować, a jeśli ci się nie spodoba, to po prostu go zwrócisz. No, ja ci zwracam pełną kwotę i tyle. Słuchajcie, widzę, że nie ma pytań, jest już 24 po. Jestem dla Was, zadawajcie pytania. Ja mam dzisiaj zaplanowany dzień, ja normalnie dzisiaj pracuję, ale będę starała się odpowiadać na wszystkie Wasze pytania, również późnym wieczorem. A zatem piszcie, dzwońcie, jeśli tylko będę w stanie, odpiszę, odpowiem. Zamykamy zapisy dziś w nocy i ruszamy z grupą kursantów. Proszę powtórz, o której godzinie będą spotkania. We wtorek o godzinie 13 i to jest pewnik. Jeśli się okaże, że jest więcej grup, <coughs> wtedy będziemy się zastanawiać, w jakich godzinach. Ja mam jeszcze do dyspozycji czwartek, on jest mniej rozplanowany, więc wtorek i czwartek, we wtorek na pewno, jeśli będzie dużo ludzi, to również czwartek się odpalimy. Jeśli nie ma pytań, słuchajcie, to pozdrawiam Was bardzo serdecznie w taki bardzo deszczowy dzień. Ja nie wiem, czy to widać, ale pada okrutnie. Jest jesiennie, listopadowo. Życzę Wam zatem słońca w sercu, uśmiechu na ustach i słuchajcie, zapraszam do tej cudownej przygody. Jeśli rzeczywiście myślicie o edukacji w tym gronie, w tej społeczności Domarus Education, warto przystąpić do tego programu, zobaczyć, jak to się wygląda, z czym to się je, a w przyszłości korzystać z bardzo korzystnych rabatów dostępnych dla naszych absolwentów. Póki co pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.